Boże miłości, cierpliwy Ojcze, niech nasze pieśni, jak woń kadzideł, uniosą radość cześć ku niebu. Dziękczynna gloria za Polski Syna.
Oto Syn Boży przyszedł na świat, aby wypełnić zbawczy plan Ojca. W tej tajemnicy szczególne miejsce zajmuje Maryja. Bóg niejako potrzebował tego pośrednictwa Maryi. Potrzebował jej dobrowolnej zgody, jej posłuszeństwa i jej oddania, aby w pełni objawić swoją przedwieczną miłość do człowieka. Drodzy bracia i siostry, wasze sanktuarium na Krzeptówkach jest mi w najszczególniejszy sposób bliskie i drogie.
Z historią tego sanktuarium łączy się zarazem wydarzenie, które miało miejsce na placu Świętego Piotra w dniu 13 maja 1981 roku. Za przyczyną Matki Bożej Fatimskiej życie zostało mi na nowo darowane. Na tym miejscu razem z wami pragnę raz jeszcze podziękować Pani Fatimskiej za dar ocalonego życia, podobnie jak to uczyniłem w Fatimie przed 15 laty. Totus tuus. Pod krzyżem Maryja stała się matką wszystkich odkupionych przez Chrystusa ludzi. Przyjęła swoją macierzyńską opiekę Jana i przyjęła każdego człowieka. Odtąd największą troską jej niepokalanego serca jest wieczne zbawienie wszystkich ludzi.
Orędzie fatimskie, które Maryja przekazywała światu za pośrednictwem trojga ubogich dzieci, składa się z wezwania do nawrócenia, do modlitwy, szczególnej różańcowej oraz do zadośćuczynienia za grzechy własne i wszystkich ludzi. Orędzie to wyrasta wprost z Ewangelii, ze słów Chrystusa wypowiedzianych zaraz na początku działalności publicznej. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Ma ono na celu przemianę wewnętrzną człowieka, pokonanie w nim grzechu i umocnienie dobra, pomoc w zdobywaniu świętości. Orędzie fatimskie tchnie miłością serca matki, która jest zawsze otwarta dla dziecka, nieustannie mu towarzyszy, zawsze o nim myśli, nawet wtedy, gdy dziecko schodzi na bezdroże i staje się marnotrawnym synem. Zwracajcie się z ufnością do Maryi, ucieczki grzeszników. Proście z wiarą, aby ludzie poznali i uznali jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego On posłał, Jezusa Chrystusa. W tej modlitwie wyraża się wasza miłość do ludzi, pragnąca największego dobra dla każdego z nich. Matko, uproś, Matko, przebłagaj, o Maryjo, Matko Boga, przyczyń się za nami. Amen.
Głoście światu dobrą nowinę o czystości serca i przekazujcie mu swoim przykładem życia orędzie cywilizacji miłości. Nie lękajcie się żyć wbrew obiegowym opiniom i sprzecznym z Bożym prawem propozycjom. Odwaga wiary wiele kosztuje, ale wy nie możecie przegrać miłości. Nie dajcie się zniewolić. Tylko czyste serce może w pełni miłować Boga. Tylko czyste serce może w pełni dokonać wielkiego dzieła miłości, jakim jest małżeństwo. Tylko czyste serce może w pełni służyć drugiemu. Brońcie waszą wierność, wierność waszych przyszłych rodzin, które założycie w miłości Chrystusa. Zwracam się również do naszych polskich rodzin, do was, ojcowie i matki. Trzeba, aby rodzina stanęła zdecydowanie w obronie czystości swoich progów domowych, w obronie godności każdej osoby. Strzeżcie waszych rodzin przed pornografią. Brońcie czystości obyczajów w waszych ogniskach domowych i w życiu społecznym.
Wychowanie do czystości jest jednym z wielkich zadań ewangelizacyjnych, jakie obecnie stają przed nami. Im czystsza będzie rodzina, tym zdrowszy będzie naród. A chcemy pozostać narodem godnym swego imienia, godnym chrześcijańskiego powołania.